Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak sobie kupuję yy, Uzi Clickera. Jeszcze chyba nikt nigdy nie kupował tak Uzi Clickera i pokazywał, czy to jest legit, czy nie legit, więc ja to zrobię. cztery, cztery, zero, a nie pisałem. zero, cztery, cztery, zero, trzydzieści dziewięć. Co myślałem? trzydzieści cztery, dziewięćdziesiąt jeden, zero, pięć, jeden, jeden, no i siedem, siedem, jeden, osiem. H. Dobra. Teraz płatność zrealizowana. Okres nieograniczony. Wygasa nigdy. Ok. Pobierz makro. Dobra. Mm, właśnie przed instalacją pobierz makro ze strony Uzi Clickera. Nie wiesz, ok. Pełnię osiem, połączenie internetowe. Zainstaluj Uzi Clicker. Co? Nie wiem, co się dzieje.